Od pokoleń moja rodzina służy naszemu miastu i chroni je, podążając drogą tradycji. A ja? <laughs> Ja obrałam własną. Trochę starego, trochę nowego. Kitsune, proszę, wskaż drogę moim sojusznikom!
A, już lepiej.
Nie doceniasz mnie, co? Postaraj się bardziej, Shimada.
Na kolana!
Będzie dobrze. Podziękujesz mi później. Niech Kitsune was prowadzi! Otwierają się wrota i rozpoczyna się polowanie! Nie da się zmienić świata, przestrzegając wszystkich zasad.